Cześć, Bartek Urban, zapraszam do testu Renault Megane RS Trophy. Nowa, czwarta generacja Renault Megane w odmianie RS gościła już na moim kanale i byłem nią zachwycony, ale miałem też pewne wątpliwości. Bardziej hardkorowa odmiana Trophy rozwiała je na szczęście wszystkie. Po pierwsze wygląd. Wiecie, czym różni się zwykła odmiana Megane RS od odmiany Trophy? Oj, lista jest długa, są to felgi i napis na zderzaku z przodu. I to wszystko. Poważnie, dedykowane felgi z czerwonym akcentem w rozmiarze 19 cali oraz ten napis, który jest praktycznie niewidoczny dla zwykłego użytkownika, to jedyne detale. A no i opony. Trophy ma Bridgestony Potenza S001. W opcji są nawet S007. Ale tak patrząc na nowe Megane RS, to trochę się nie dziwię producentowi. To auto jest przepiękne. Poszerzone nadwozie o 6 cm, obniżone zawieszenie, zwiększony rozstaw kół, wloty powietrza, centralny wydech, no i ten cudny żółty lakier Sirius. To wszystko robi kosmiczne wrażenie. To chyba najładniejszy hot hatch na rynku. Z każdej perspektywy wygląda kozacko. No dobra, jest perspektywa, z której Megane RS Trophy, jak i zwykły RS, wygląda blado. Jest to bagażnik. Kufer ma zaledwie 294 litrów pojemności, czyli o niemal 90 litrów mniej niż w cywilnej zwykłej Megance. Wszystko to przez tą zabudowę, chyba wydechu w bagażniku oraz systemu 4Control. Swoją drogą w kufrze jest naprawdę ciepło. Pewnie właśnie przez wydech. Ale jak usłyszycie, jak gada Trophy, to zmienicie zdanie. A i byłbym zapomniał. Popatrzcie, jak pięknie schodzi napis Renault Sport. W nowym aucie, dosłownie kilkumiesięcznym, to jest nie do zaakceptowania. W bagażniku, jak i w kabinie Trophy nic się nie zmieniło w stosunku do zwykłego RS-a. Poważnie nic. Nawet jednego napisu nie znajdziecie mówiącego o waszej wersji. Jest też dokładnie tyle samo miejsca. Ja się mieszczę za sobą i to pomimo tych sporych kubełkowych foteli Recaro. Szkoda tylko, że te kubły nawet w Trophy są opcją i kosztują 6000 zł. Takie same kubły można mieć w zwykłym Megane RS w tej samej cenie. Ale kubły są naprawdę świetne, a pozycja za kierownicą dzięki nim genialna. W ogóle fotel można bardzo, ale to bardzo nisko obniżyć. Zrobiłem w tych kubłach trasę około 200 km i w sumie muszę powiedzieć, że sprawdzają się i w takich warunkach. Megane RS Trophy w serii posiada kierownicę obszytą alkantarą, dzięki czemu znacznie pewniej trzymam ją w dłoniach. Dla zwykłej RS-ki też jest taka opcja i kosztuje 850 zł. Deska rozdzielcza Megane RS jest prosta i niestety nieco smutna. Tak samo jak i plastiki, są takiej przeciętnej jakości. W sumie najbardziej narzekałem na ten twardy plastik na wysokości kolan, w którego przywalenie wcale nie jest przyjemne. No nic a nic. W Trophy w standardzie dostaniemy też RS Monitor, czyli narzędzie z pełną telemetryką auta. W zwykłym RS jest to w opcji i trzeba za to dopłacić 1000 zł. Taki RS Monitor to fajna opcja. Widać, co się dzieje z naszym autem, czy coś się przegrzewa i tak dalej. Chyba przydatne. Ale bardziej przydatne jest to, co ma pod maską. Megane RS Trophy ma dokładnie ten sam silnik co zwykłe Megane RS, czyli uturbione benzynowe 1.8, oczywiście 4 cylindry.
Różnica jest jednak w mocy, bowiem zwykły RS ma 280 koni i 390 Nm, a Trophy ma 300 koni i 400 Nm, czyli o 20 koni i 10 Nm więcej. To jedna z dwóch różnic mechanicznych, których nie może mieć zwykły RS. Druga to wydech. Aktywny wydech z klapką po lewej stronie, głośny jak cholera, który po odpuszczeniu gazu strzela jak karabin. I co jest ważne, każdy strzał jest inny. To nie jest zaprogramowane, tylko wydają się takie prawdziwe strzały z niedopalonej benzyny. No coś pięknego. Posłuchajmy trochę. I równie dobrze jest, jak odpalimy auto z rano, tak na zimnym. No nieźle się drze jak na 1.8 rzędową czwórkę, prawda? Aha, i co do mocy i wydechu, to nie zdziwiłbym się właśnie, gdyby ta większa moc nie była pochodną wydechu. Zazwyczaj właśnie wymiana wydechu podnosi moc o takie liczby i to by się zgadzało. Swoją drogą nie wiem, czy słyszycie, ale słychać nawet, jak się ta lewa klapka otwiera. Taki delikatny metaliczny pisk to właśnie ta klapka. Oczywiście poprawiły się też osiągi, bo czas 100-200 poprawił się z 16,1 sekundy na 14,4, czyli widoczny progres. Ale to wciąż nie jest jakoś bardzo szybko. Jeśli patrzymy oczywiście na same cyfry, bo przykładowo Golf GTI TCR albo Civic Type R robił wyniki poniżej 13 sekund, ale tak jak mówię, to są tylko cyfry w przyspieszaniu na wprost, a królestwem Megane RS Trophy są zakręty. Oj są. I tu przechodzimy nieco do wyjaśnienia tytułu testu, bowiem nowy Megane RS Trophy jest najlepiej prowadzącą się przednią napędówką. Nie ma drugiego auta obecnie z przednim napędem, które by tak szybko pokonywało zakręty i dawało taką frajdę. Lekko odpuścimy przed zakrętem, a Megi pięknie zarzuci dupą i wejdzie w zakręt idealnie. Idealne prowadzenie w zakręcie to zasługa kilku rzeczy. Po pierwsze, mechaniczna szpera. Po drugie, system tylnych kół skrętnych. A po trzecie, utwardzone zawieszenie. I teraz pewnie powiecie, że to wszystko jest w zwykłym Megane RS, tylko jako opcja. I wiecie co? To prawda. Prawda, jeśli chodzi o wersję z manualem, bo Megane RS występuje też z EDC, czyli dwusprzęgłowym automatem, i tam niestety w zwykłym RS-ie nie można mieć szpery. Szpera dla EDC jest dostępna tylko w Trophy. Nie wiem czemu, ale tak już jest.
Właśnie, jak jesteśmy przy skrzyni biegów, to w nowym Megane RS wydaje mi się, że jest to ta sama manualna skrzynia co w poprzedniku, z jedną małą, nieco denerwującą różnicą. Renault popsuło kształt lewarka i nie jest on już okrągły, tylko jakiś taki nijaki. No nie leży tak dobrze w dłoni. Idzie się do tego przyzwyczaić, ale wolałem ten z Megane RS trójki, czyli poprzedniczki. Pochwalić za to muszę hamulce i to oba. W sensie, że i nożny, i ręczny działają jak brzytwy. Świetnie można wyczuć i wydaje się, że tak szybko nie puchną, ale pewnie, żeby to zweryfikować, to trzeba pojechać na tor, a nie parę razy mocniej przyhamować pod rząd. Swoją drogą Trophy ma w standardzie lepsze tarcze. Dwumateriałowe, aluminiowo-żeliwne. Ale tak, w zwykłym Megane RS też można je mieć, jako opcja za 4000 zł. Czyli w sumie czy w ogóle opłaca się kupować Trophy, skoro wygląda tak samo i można niemal wszystko dokupić? Opłaca się. Jak dorzucimy wszystkie te dodatki, o których tutaj wspominałem, to Megane RS zwykłe z manualem wyjdzie nam za 140 250 zł. Trophy natomiast kosztuje 142 900 zł, czyli wciąż jest droższe o 2550 zł. Ale w tej cenie mamy aktywny wydech i więcej mocy, chociaż tak jak mówiłem, to raczej jest zależne. Dobrej klasy wydech to wydatek jednak znacznie wyższy, obecnie już pewnie około 10 tysięcy złotych, więc tak, opłaca się. A jeszcze nie mówiłem nic o spalaniu. Cóż, jeśli jeździmy normalnie, czyli nie strzelamy z wydechu non-stop po mieście, to pewnie spalanie będzie oscylować pomiędzy 10 a 12 litrów, a na trasie 8 litrów. Jeśli natomiast lubimy sobie poszaleć i nieco się powściekać, to trzeba się liczyć ze spalaniem na poziomie 15, a nawet i 20 litrów. Zabawa kosztuje. Nowe Megane RS Trophy to najlepiej prowadzący się hot hatch na rynku. Poważnie, właściwości jezdne tego samochodu i to, w jaki sposób pokonuje zakręty, są nadzwyczajne. Od razu też powiem, że to nie jest najszybszy hot hatch przednionapędowy, bo zarówno nieco słabszy Golf GTI TCR o mocy 290 koni, jak i nieco mocniejsza Honda Civic Type R o mocy 320 koni są szybsze na prostej. Megane RS nie dość, że świetnie skręca, to jeszcze kapitalnie wygląda i cudownie brzmi. Gdyby tylko jeszcze jakość materiałów i wykonanie było nieco lepsze, to byłby ideał. Ale i tak uważam, że Megane RS Trophy to cudowny hot hatch. Aha, gdyby komuś było jeszcze za mało sportów Megane RS Trophy, to jest jeszcze coś takiego jak Megane RS Trophy R. To, które niedawno pobiło rekord na ringu, schodząc do niesamowitych 7 minut i 40 sekund. Jest tylko jeden mały, maluteńki problem. Cena. Za Trophy R trzeba zapłacić 55 tysięcy euro, czyli przeliczając na obecny kurs, to jest około 240 tysięcy złotych. A to spora sumka jak na hot hatcha. A jeszcze jedno, wyprodukowano tylko 500 sztuk.